Stumble Guys dodali dosłownie milion rzeczy. Popatrzcie, wchodzimy do sklepu i mamy tutaj aż trzy nowe koła fortuny. Czy to nie jest przesada?
Bardzo dużo.
Że, że aż trzy i mamy tutaj jakieś koło z antydashem. To jest ten specjalny gościu, który podobny jak nim grasz, tworzy czarną dziurę i wciąga cały Stumble Guys. Ho, ho. I mamy jeszcze cały karnet bojowy, który sprawia, że możesz stać się niewidzialny. Ej, serio, czy to nie jest lekka przesada? Niewidzialny mogę być.
Ej, ale szczerze to jest za mocne.
To jest za mocne, więc aktywujemy sobie koniecznie ten karnet bojowy za tysiąc dwieście Stumble Coinsów. Na szczęście mam ich jeszcze ponad sto tysięcy.
Ale dużo.
Dodano również najdroższe koło fortuny, jakie widziałem. Dokładnie tysiąc osiemset pięćdziesiąt gemów kosztuje jedno zakręcenie i wiesz co? Kliknąłem.
No co, nie zakręcisz, no wiadomo, wiadomo, że wypada.
Uuu. Poszło! No wiadomo, że zakręcę i co z tego wypadnie? Coś specjalnego?
Ej, dobra, a to ja ci powiem coś, stary, bardzo dziwnego, że ja kręciłem dziesięć razy i już za pierwszym trafił mi się ten nowy skin, czyli dziewięć pozostałych poszło na marne.
O nie! Co? Ja nie mogę. Ej, dobra, na pewno zakręcimy sobie tym też więcej razy, więc oglądajcie, ale najpierw, żeby zasłużyć sobie na te wszystkie gierki, na kupienie nowego karnetu bojowego, to musimy wygrać gierę, więc zagrajmy. Abduction Avenue, mordeczko, musimy bardzo się starać.
Wow!
O, Abera Lele.
Jestem śmietnikiem.
Ty jesteś tym nowym skinem, co?
Ej, a pokazać ci niewidzialność?
Ej.
Chcesz zobaczyć niewidzialność?
Pokaż, jak wygląda niewidzialność, pokaż.
Patrz, pu! O, to nie ta emotka, sorry. Zaraz poprawimy, uwaga, pum!
<laughs> Ej, co jest? Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
Ej, serio?
Patrz, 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 pum!
Yo! Ej, to jest takie długie! Ej, to już jest lekka przesada, słuchajcie.
Ała!
Naprawdę, aha, spadłem. Naprawdę niewidzialność? Musimy to zdobyć, widzowie, koniecznie. Za wszystkie czasy musimy mieć niewidzialność. O nie. To co jest, stary? Ja spadam cały czas na dół.
Ej, dobra, a gdzie jesteś, to ja ci pokażę, że zaraz zniknę.
No.
A tam jesteś.
Dobra. Ja idę, ale jeszcze jestem daleko, bo jestem giga lamus.
Idziesz boczkiem.
Dobra, skaczę na to, okej. Okay. Eś, pięknie, eś.
Ej, patrz, widzisz mnie? Widzisz mnie? Nie widzisz mnie.
Ej, dobra, widzę cię, widzę cię.
No nie ta emotka, kurde, nie ten klawisz.
Ej, czy ja cię trafię niewidzialnego?
O, a teraz mnie widzisz?
O lol, faktycznie ciebie w ogóle nie ma. Okej.
Nie ma mnie, nie istnieje.
A ja też nie mam, nie, bo spadłem. Tylko dlatego mnie nie ma, bo spadłem.
Tylko dlatego?
Okej.
Nie ma innego powodu?
Okej. Okej, ja nie mogę! Ej, to jest serio trudne! Stary, ta mapa nie jest taka prosta, jak się by mogło wydawać.
Ej, nie, ale, ale to prawda, to prawda, ona nie jest zbyt... E...
Wow, ej, serio, ja tu lecę już przez trzy lata.
Siema.
Po! Czekaj, muszę cię trafić na niewidzialność. Sprawdzimy wtedy, czy um, niewidzialność coś daje. E, czy na przykład pojawisz się po uderzeniu ciebie, jak jesteś na niewidzialności, co nie?
Dobra. To dawaj, stary, idziemy na metę i tam sobie na mecie to sprawdzimy.
Hihi. Dobra, dobra, tylko poczekaj, bo ja tutaj jestem w giga przypale. Okej, teraz tu.
Dobra, jestem przy mecie, tylko nie wchodzę do tego wiru, no nie, żeby mnie ten...
Tu. Tu.
Dobra, biegnę, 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 pu, pu!
Dobra, okej, jestem niewidzialny.
I włącz niewidzialność. Ej, nie!
Wow, uderzyło mnie, uderzyło mnie.
Uderzyło cię? Dobra, czyli wiadomo, że już, że niewidzialność nie działa na uderzenia, na jakieś emotki.
Tak. Nie znika, no.
Ale słuchajcie, tak czy siak po uderzeniu Abrę dalej nie było widać. Więc tutaj mamy e, kolejną informację, że to uderzenie tak naprawdę nic nie daje.
No.
O, jako drugą mapę mamy Stumble Cove, okej.
Ale mapa!
To też jest ciekawa mapa, więc może zrobimy tutaj jakiegoś zakazanego trika. Czy da się iść na przykład prawą stroną, wskoczyć tutaj do ziemi?
Da się, stary, da się, da się, da się, da się, da się, da. Jak tutaj, stary, sobie pójdziesz, jak we jak wejdziesz na to drewno, tutaj się, stary, zatrzymasz, to możesz potem skakać sobie po tych zielonych.
Nie! Nie wskoczyłem do ziemi. No. A lol. Dobra, to lecę. Cyk, cyk, dobra. Iś, dobra, cyk, cyk.
Pyk, pyk, cyk, myk.
Dobra. Pyk, pyk, dobra. I teraz to. LOL, my robimy zakazane triki. Oj, oj.
Zakazane.
Jak my to robimy? Woo! Ej, coś czuję, że jakbym teraz spadł, to byłby koniec totalny. Dobra, robimy teraz honey dropa, ale drewnianego, patrzcie, czyli to jest wood drop tak naprawdę to po prostu jest.
<unintelligible>
Wood drop. Oj, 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 oj.
Ej, ej. Ojej, ojej.
Nie! Gdzie ja jestem? Ja spadłem gdzieś w dziwne miejsce. Dobra, tutaj są teraz... Yy, ej, ja nie grałem tej mapy chyba jeszcze w ogóle.
Naprawdę?
Ty, albo, albo po prostu nie pamiętam, ale naprawdę, coś jest tutaj, jakbym pierwszy raz ją widział. Dobra, mamy już dwóch graczy i widzę...
Y, a widzisz mnie?
Ej, gdzie jest Abra? Gdzie jest Abra? Słuchajcie, widzowie, nie ma tutaj Abry! Ale musimy przechodzić!
Nie ma mnie. O kurde, wchodzę.
Czekaj. Jak ty się nagle na mecie pojawiłeś? Ej, Mezan Senei, powinieneś wskoczyć na tą trampolinę, mordeczko, nie wiem czemu.
Ty widzisz mnie? E, Prior S, także ło!
<laughs> O!
Mezan Senei stwierdził, że jednak ruszy się.
Mezan Senei, co ty zrobiłeś? Ten skok nie był dobry. Idziemy do półfinału. A, to znaczy do finału, a mamy Bombardimentos.
Ej, a jak będę niewidzialny, to bomby nie będą mnie widzieć i wtedy nie wybuchnę?
Yo. Ej, właśnie. Jak będziesz niewidzialny, to podobno będzie można ciebie chwycić i normalnie rozwalić. <laughs> Dobra, ja ci pokażę pewien fajny trik.
Ej, siema.
Patrz, biorę kogoś, na przykład takiego... Mm, czekaj, misia.
Bambino.
Misia tutaj tego niebieskiego. Oj, on akurat oberwał, więc patrz. Idę. A, no nie mogę go wziąć. O! O! Wow! Ale mnie wyrzuciło!
Ale ty żyjesz, chłopie, takie życie to wow, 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 wow!
Dobra, i patrz. Nie, nie zadziałało! A, no nie, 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 ale na innych to działało. Dobra, czekaj jeszcze. Ej, zno, pojawił się Abra obok mnie!
Ej, siema, teleportuję się.
Jak on sp- nie spadł?
Ej, może te boty to już nie są takie bambino.
Nie, może, bo tutaj mamy misia niebieskiego. On jest niebieski, to jest bardzo fajny kolor. Dobra, ja tutaj wracam, bo jest trochę przypał.
I dawaj go, musimy go wywalić.
Stary, jak będziesz niewidzialny, to ci nie będą trafiały te tutaj armaty.
Siema.
Oj, ej, jak, gdzie ty? Ja cię złapałem?
Nie ma mnie.
Nie, to jest, złapałem misia! Misia ptysia! Złapałem.
Ej, tyś, tyś, tyś.
Ptyś, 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 ptyś! Ej, wow!
Bum!
Wow! Nie, dobra, nie biję tego misia, bo on jest niebieski, a to jest mój ulubiony kolor. Dobra, muszę uciekać!
Oj.
Muszę uciekać, ile tutaj jest bomby.
Dobra, idę sobie pochillować.
Ewakuacja! Tutaj lata rekin, musimy na niego bardzo uważać, słuchajcie. Dobra, leci kolejna rakieta, ale my damy radę. Dobra, skoczmy tu. Okej, dobra.
O kurde, ale tu dużo bomb się zespawnowało, naprawdę.
Stary, jak my się trzymamy! O nie, nie ma misia niebieskiego! Niestety żelkowego misia nie ma.
Yy, siema.
Ej, siema, czemu ty znowu jest...
Wow!
Ej, stary, ja nie wpadłem do wody!
Ale u mnie też to tak wyglądało.
Ej, stary, ty niewidzialną... E, niewidzialnością mnie zniszczyłeś, dobra.
Popchnąłem cię.
Musisz dać mi teraz ty pozwolenie na to, czy mogę kupić cały nowy karnet bojowy.
<laughs> Kup sobie, kup sobie karnecik.
Jest! Mogę kupować! Więc kupujemy i odbieramy. What? Pan niebieski przedsiębiorca! Patrz na to!
Ej, on jest super skinem. Ja naprawdę napra- uważam, że on powinien być więcej niż legendą.
Wow! Tak, on jest coś specjalnego! To jest najlepszy skin na świecie. Dobra, biorę go. I patrz, odbieram te coiny. One są akurat mega fajne, bo one są drogie.
A i w ogóle akurat tu muszę przyznać, że stary, za cały karnet tych tokenów jest na tyle dużo, że naprawdę idzie pokręcić.
What? Ej, serio, ale dostaję jeszcze jakieś skórki tutaj inne.
Serio.
W końcu w tym karnecie jest coś nowego, a nie te koło, które było już tak nudne.
O, wow.
Ja nie mogę, koło, z którego wszyscy mieli już wszystko. Ej, czy to jest emotka bana? Emotka bana!
Dostajesz Banisława.
Mordeczko! Nie no, jak ja pokażę tą emotkę, to zbanuję cię z gry, wiesz o tym? Wiesz o tym?
Nie, ej, ej, bez takich, bez takich.
Twórcy gry przyjdą i dadzą ci bana. No dobra, kupuję tutaj kolejne w takim razie rzeczy. O, siemka, Ultra Gal. Eee, sto, ile mamy? dwieście, trzydzieści, trzydzieści, sto, dwieście trzydzieści. <laughs>
Dużo jest tych odłamków i to też mi się podoba, aczkolwiek muszę przyznać, ja nawet lubiłem, jak czasem były te koła.
Dużo. Te...
Co jakiś czas jakiś Waldo się trafiał, to było fajne.
Nie, ja nie lubiłem, ja nie lubiłem. E, sorry, ale ja już miałem wszystkie skiny, więc po co mi były te koła tak naprawdę?
No ja też, ale był Cristo Waldo i Pingwin Willy był.
Krysio. O, nietypowa emotka, jakieś opony. Dobra, mamy kolejne odłamki! Ej, to są w ogóle jacyś mega fajni superbohaterowie. I mamy czterdzieści na siedemdziesiąt, więc też bardzo spoko. Odblokujemy kolejnego. Widzowie, będziemy musieli koniecznie przetestować emotkę na niewidzialność, bo jeszcze jej nie testowałem samemu.
Invisibility Potion w Minecrafcie.
I sprawdzimy jeszcze jakieś inne zakazane triki, na przykład czy na Laser Tracer, jeśli masz niewidzialność, to czy te lasery cię nie wykrywają? O, no właśnie. Dobra, weźmy.
O kurde, to dobre pytanie.
Wow, jaki mocarny ziom, Boxerman. Ej, serio, to są ładne skiny, one wszystkie wyglądają jak jacyś super bohaterzy.
Siema, jestem Boxerman.
Serio, to są normalnie super bohaterzy w Stumble Guys wymyśleni przez twórców Stumble Guys. Lol, jakby, wow.
Tak, a potem jeszcze kolejne skiny są naprawdę fajne, ten anti-dash na przykład, super jest.
No. Właśnie anti-dash. O, dobra, jedno kręcenie, z którego można coś specjalnego zdobyć. To akurat jest spoko. Bo może trafię coś Niespecjalnego, bo nie dostałem.
Ajajajaj, not this time, bro.
Ajajajajajaj. Aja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 j. Mamy epickie zaczepki, jakieś rzadkie kroki w rum e, i mamy w końcu odłamki do naszego Antidasha, czyli skina, który jest czarną dziurą, black hole, która wciąga inne e, skiny, inne osoby w grze, podobno.
Brum, brum.
Nie wiem, czy to jest prawda.
Antidararara.
Musimy to sprawdzić. Ej, serio, tutaj jest tyle tych e, punktów, super żetonów, że ja nie będę musiał ich kupować. <laughs> To tylko fajne. Dobra, mamy coś specjalnego. Ej, szczerze, ten coś specjalnego skin jest gorszy od tego przedsiębiorcy. Dlatego biorę przedsiębiorcę. I słuchajcie, odblokowuję ostatnie levele. Mamy neg...
Y, siema, jestem Wojan przedsiębiorca w Stumble Guys.
What? <laughs> Negaton Smash Gloves, nice. I uwaga! Niewidzialność! Super! I teraz muszę ją sprawdzić.
Ej, ta emotka jest super.
Jest gigantycznie super. Dobra, i teraz ja nie wiem, co ja mam brać. Dobra, tak szczerze, biorę to zamiast serduszka. Bo piłeczka jest spoko, e, ślizg jest spoko.
Tak, ja serduszka na przykład już nie mam. Y, banana też już nawet nie używam w tym momencie.
No właśnie. Po co mi to? Dobra, mamy to! Let's go! Niewidzialny skin! Nie mogę z tego, nie mogę. On naprawdę jest niewidzialny, ludzie, co to jest?
Nie mogę.
Dobra, skoro już mamy tego zioma, sprawdźmy, ile dostaliśmy żetonów. dziewięćset pięćdziesiąt! Słuchajcie, dziewięćset pięćdziesiąt to tutaj byśmy mieli, patrz. Ma, mielibyśmy piętnaście za piętnaście euro, oszczędziliśmy piętnaście euro. Ej, warto było ten karnet kupić.
Ej, tak, no to trzeba kręcić, to jest trzydzieści zakręceń, serio, bez jaj.
Ale i tak kupię tego jednego tutaj skina, ten jeden pakiet, ponieważ mamy właśnie do odblokowania skin! Dead Pack, właśnie. I go biorę i od razu sobie zakręcę. Albo wiecie co?
Kręcę, kręcę.
Zakręcę sobie po kolejnej grze. Gierkę, jaką sobie zagramy, jest to gra na tarcie laserowe Anti-Dash, w którym podobno możemy wygrać jakieś odłamki.
Antidaszo.
Odłamki nowych skórek, patrzcie! Mogę je odebrać, ale zagrajmy jeszcze raz, bo jak zagramy jeszcze raz, będziemy mogli odebrać ich jeszcze więcej. I przez to za darmo będziemy mogli otwierać kolejne kręcenia, wiecie, o co chodzi. Dobra, jesteś gotowy, Abra? Na trzy cztery zagrajmy.
Jestem gotowy.
trzy, cztery.
Dobra, kliknąłem też.
Dobra!
Ej, to musi się udać. Ja jestem meduzą jakby co.
Musi. Dobra, bo ja, słuchajcie, tak się stało, że po prostu nie da się party grać w te e, tutaj giereczki. A mamy tutaj naprawdę bardzo fajne giereczki, bo mamy Block Dash, mamy Huggy Wuggy i mamy Block Dash Laser Dash.
Ej, chyba niestety jestem bez ciebie, bo nie widzę żadnego takiego ziomala.
Chyba nie widzę, no właśnie, ja jestem przedsiębiorcą w garniturze z płomieniami. Ale to jest dużo złotych skinów. Dobra, słuchajcie, mamy nową emotkę niewidzialności i nie ma mnie już.
Jestem niewidzialny.
Wow, nie ma mnie. Ej, ej, ale stary.
Ej, ale Oni, stary, nie wiedzą, że ty tam jesteś.
No właśnie, ja widzę swoje kroki, ale Aberelele powiedział mi, że tych kroków nie widać, tak samo jak mojego niku.
Nie, Niku też nie widać. Widać tylko to, co, stary, jest, jak robisz emotkę, to nad twoją głową się pojawia ta ikonka. To tylko to widać przez chwilę.
LOL, przeszedłem, to było takie S. Lecimy, musimy dostać kolejny level.
Esuja.
Na samym końcu mamy Block Dash Endless. Jak wiecie, w Block Dasha bardzo lubię grać, więc mam nadzieję, że przetrwamy sto fal z jakimiś randomowymi osobami. Ej, gdybym przetrwał sto fal z jakąś randomową osobą, to byłoby za mocne, nie? Tak mi się wydaje.
Ja
Co? Co?
sześćdziesiąt i tak mi się wydaje, że to było już dużo.
A, sześćdziesiąt z losową osobą?
A s-, tak, a stary, stuwa to jest nierealne chyba.
Wow. <laughs> Słuchaj, najlepsze jest to, że tutaj ta niewidzialność trwa tak długo, że praktycznie jak ona już się odnowi, to ja mogę od razu brać kolejną, mogę brać jedną za drugą tak naprawdę tą niewidzialność.
No, ja bym na tej mapce cały czas to klikał, bo tutaj ludzie emotkują, no nie? I to jest słabe.
Tak, właśnie. A mnie nie ma! Bo wiesz, mordeczko, jestem przedsiębiorcą, który tutaj ma płomienie. A wiesz, o co chodzi? Jestem w garniturze, a pieniądze lubią ciszę, więc ja znikam.
No, tak, biznesmen, let's go.
Znikam! O, patrz! Walizka pieniędzy! O! I ktoś wpadł w tą walizę pieniędzy!
No i dobrze mu tak, dobrze mu tak.
Jakim cudem? <laughs> Ktoś się rzucił na mamonę, a ja tutaj przychodzę i słuchajcie, rozwalam. Mamy finał! I teraz zaczynamy prawdziwą zabawę, bo mamy Endless Block Dash, czyli nieskończony Block Dash, równie dobrze.
Blokodaszo.
Jeśli będzie tutaj osoba, która jest mega dobra w Block Dasha, to możemy grać w nieskończoność. Tak, tak, możemy mieć na przykład...
No właśnie, ja trafiłem, stary, na takiego ziomala, który naprawdę był dużo lepszy ode mnie, nie? I tylko przeze mnie odpadliśmy.
Uuu. Aha, lol, czyli po prostu przegrałeś z nim? Tak?
Tak, stary, w pewnym momencie odbiłem się jakoś dziwnie od kolców i tyle było.
O nie, okej, dobra. Czyli on ostatecznie wygrał gierę, my tak nie możemy pod... Wow, ja nie mogę, jestem niewidzialny i przeskoczyłem przez ścianę.
Wow, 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 wow.
Ej, dobra, stary.
Ale chłop to robi.
Jak on to zrobił? Ej, wiesz co, aż troszeczkę jest problematycznie, że ja nie widzę... O nie, obrywałem, ej. Aż problematyczne jest to, że nie widzę swojego skina czasami, bo naprawdę, nawet sam nie mogę się skupić, gdzie ja jestem. Patrz, przesuwam jakiegoś Oravax.
Tak, tak, i jak potem będziesz się odbijał od kolców, to naprawdę czasem ta niewidzialność wręcz przeszkadza.
<laughs> Tak, dlatego ja teraz patrz, teraz idealnie się przyda niewidzialność, bo oni lubią emotkować właśnie w tym miejscu. A ja sobie przeskakuję i pojawiam się! I patrz znowu, elo.
I oni nie wiedzą.
Nie ma mnie? <laughs> I oni nic nie podejrzewają. Nawet najmniejsze podejrzenia nie są na mnie. Elo! Dobra, przechodzimy. Niewidzialność, nie ma mnie. Nie ma mnie. Niewidzialność jest tak kozacka.
I stary, jeszcze na końcówce niewidzialności możesz użyć emotki pięści na przykład.
Iś. Naprawdę, dobra. Biorę niewidzialność i słuchaj, czekam, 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 aż mi się tutaj pojawi.
Uwaga, zaraz. A nie, troszeczkę stary, jeszcze nie mogę. Okej, teraz mogę użyć. No i widzisz, niestety.
Ale, ale ona była odblokowana, tak jak widzę u ciebie.
Nie, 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 nie była, patrz. Widać taki malutki płomieczek. Okej, muszę tutaj teraz to przeskoczyć, dobra, o. I widzisz, nadal nie mogę. O, teraz dopiero mogłem.
Dobra, da... Serio? Ale po prawej stronie masz jakby ten pokazane, że ona jest niby dostępna.
<laughs> Ała! Uj.
Lol, ale dziwne.
Ej, stary, ile tutaj jest osób? Dobra, patrz, tutaj się idealnie przyda niewidzialność. Okej, okej. Jest!
Ło, ej, ale serio?
Ej, dobra!
Tutaj niewidzialność tak, robi robotę.
Tak, tak, ale słuchaj, jest problem, bo to jest, zobacz, ile tutaj jest ludzi. O co tutaj chodzi?
Ej, właśnie, se-, ale to jest dobry materiał, stary, na to, żeby zrobić te sto fal, serio.
Tak, tak, tak. Czekaj, kto... Oni nadal się przedostają, to jest czterech typa, o co chodzi?
I patrz, oni się nie emotkują raczej, więc naprawdę to jest dobra ekipa.
LOL. osiemnaście fal, dobra, ja znowu znikam. I mam nadzieję... O nie, jeden ziomek spadł, nie! Rip, rip ziomalo.
Ale dobra, jest więcej, jest, jest jeszcze jeden gość. Dobra, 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 jest spoko.
Dwóch.
Dwóch, dwóch.
Dobra. Trzymamy fason, widzowie. <laughs> Fason trzymany. Dobra, ziomy się trzymają też tutaj, więc bardzo dobrze. O! Ej, nie, ziom! Co ty ro... Ej, o, widziałeś, jakiego trika zrobił?
Oj, o, to będzie dobry gracz. To będzie dobry gracz, coś czuję, no.
Wow. Tak, tak, tak. Ja to już widzę, że on będzie giga dobry. Dobra, teraz lecę tu. Ciekawe, jak długo z nimi damy radę. Mamy dwudziestą czwartą falę, więc naprawdę jest tego całkiem sporo. Patrz! No zobacz tego cwaniaka. Jak on to robi?
Ej, on jest niezły. Jak ja, e, mi się zdarza grać z jakimiś mega dobrymi graczami, to oni się bawią w ten sposób i naprawdę to nie jest łatwe. Ja próbowałem kilka razy, to jakoś mi nie siada.
<laughs> On się co chwilę odbija od czegoś. Dobra, lecę teraz to. Lecę to. Tu, dobra, bezpiecznie, na bezpiecznie. Okej, on sobie przeskoczył tędy. Ładnie mu idzie, naprawdę. No jest ziomal ogarnięty, to widać i mam nadzieję, że przetrwamy.
Tak, i on się nie emotkuje, to jest fajne.
No, zależy mu na tym, żeby jak najwięcej mieć fal, więc teraz, no pa... Ej, jaką emotkę ma? Fal nie ma, fal nie ma, fal. Patrz, znikam. <laughs> On nie wie, że ja tutaj jestem.
Aj, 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 on nic nie wie.
On nie wie, że ja tutaj jestem i patrz! Pum! Przestraszył się. Ej, czaisz, że ani razu nie było jeszcze tego, wiesz, trudniejszego do, do przeskakiwania.
Tak, kolców nie było, no.
O co tutaj chodzi? Nie, proszę mnie nie zapraszać, bo ja tutaj teraz gram.
No właśnie, bo to jest ważny mecz.
Dobra. Oj, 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 ej, serio, ani razu kolców nie było, co się dzieje? Okej, przeskoczyłem, łatwo i tutaj ziomal razem ze mną. O, no i w końcu mamy kolce.
O, w końcu, tak, to musiało nadejść.
Dobra.
W końcu, let's go.
Dobra, ale on wykorzystuje moje triki, nie, pan teraz pójdzie pierwszy. Pan teraz pójdzie, pójdzie pierwszy, nie może tak być. Chyba że ja tam przeskoczę, no bo w sumie, hmm. No tych kolców to ja nie lubię przeskakiwać jako pierwszy.
Ej, on ewidentnie chce, żebyś ty mu rozbijał, stary, drogę.
Tak, on czeka, stary. O co tu chodzi? Więc jak, jak coś zrobię źle, to odpadnę ja.
On tylko na to czeka.
No mniej więcej chyba mu na tym zależy, coś tak to wygląda, wiesz?
Patrz! Wow! A nie, bo on...
No nie, dobra, wariacik jest dobry, wariacik naprawdę ogarnia.
<laughs> Jest giga dobry, naprawdę. Trzyma tutaj poziom wysoki. Dobra, zobaczymy, jak mu dalej pójdzie.
Ej, czterdziesta fala z randomem, spoko wynik moim zdaniem.
czterdziesta fala. No, genialny. On też pewnie zdziwiony mówi, ej, co to za Tojtek trzy trzy siedem? Już nie grałem z takim ziomem.
Ej, tak, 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 super gracz.
<laughs> O co tu chodzi? Patrz, jak się przedostał. Dobra, czterdziesta druga, dobijamy. Pobijamy twój rekord z jakimś ziomkiem. sześćdziesiąt fal. Ja muszę mieć więcej.
Właśnie sześćdziesiąt coś tam było, no jakoś tak, więc to jest do zrobienia.
No na luzie, jak już teraz mamy czterdziestą czwartą, on sobie tak radzi. O nie, o nie. Co teraz? Co teraz?
On to musi dobrze rozbić. O!
Właśnie, a ja czekałem na, na to właśnie, czekałem. Czekałem, aż on to rozbije i on to rozbił, więc bardzo dobrze. <laughs> Tym razem ja wykorzystałem twoją emotkę, stary.
Ej, tak, to jest normalnie stary współpraca.
Okej, patrz. O, rozwaliłem mu! Uuu! <laughs> O nie!
Ej, patrz, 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 zaraz będzie zwykły stoper, stary. No nie, że normalnie...
Nie dostał się!
Nie!
Nie! Wiesz czemu? Bo ja mu nie rozbiłem w taki sposób, że została jedna dolna. No ale co? Sorry, wygrywam i przedostaję się dalej. A to oznacza, widzowie, że możemy kręcić kołem fortuny! Tylko najpierw odbierzmy sobie nasze żetony, które tutaj zarobiliśmy ciężką pracą.
Idę.
Mamy dziesięć żetonów, dziękuję bardzo. Odbierz nagrodę.
I kolejne piętnaście.
Odbierz. <laughs> Super! Mamy masę żetonów na otwieranie tego koła zakazanego. trzy, dwa, jeden, dziesięć razy. BUM! Co my tu mamy?
Ej, jestem ciekaw, czy trafisz tu na przykład pięćdziesiątkę, bo tu są pięćdziesiątki.
O lol, prawie. Ej, jakbym trafił pięćdziesiątkę, to już większość skinów bym wtedy odblokował, co nie? Bo już mam całkiem sporo tych e, klejnotów. I mamy znowu mitycznego.
No tak, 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 te, te legendarne to myślę, że w tej dziesiątce nawet może ci się udać, serio.
Dziś na pewno trzeba odblokować wszystkie te nowe skiny, koniecznie. I cały czas mityczny mi się trafia.
Aj.
Więc jest git, ale mało tych odłamków. No fajnie jakby było więcej, no. Więcej, dwanaście przyjmę.
Uuu, dwanaście.
Mhm, ale co to jest za super bohater jakiś? I uwaga, co będzie tym razem? Wow, to jest też mocny.
Oj, znowu ziomal mityczny.
<laughs> On jest giga cool, giga dobry. Dobra, sprawdzamy dalej. I mamy znowu mitycznego, więc bardzo fajnie.
Ej, tego gościa możesz zaraz odblokować, no, naprawdę mało brakuje.
osiemdziesiąt. Tak. trzydzieści pięć zostało tylko żetoników. Oj, no i mamy znowu zioma. Okej, ma zielone włosy. Słuchajcie, sześćdziesiąt na siedemdziesiąt. Ej, widzowie, lecimy z tematem. Patrzcie na to, kolejny.
Oj, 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 oj.
Jeszcze, no już naprawdę jesteśmy bardzo blisko. trzydzieści jeden i mamy odblokowane. Yo, jest! Yo!
No to jest ciężki skin, serio, bo tutaj trzeba mieć sto odłamków z tego koła, no nie?
Co?
To jest naprawdę dużo.
Ej, serio, ja nie wiem, czy ja go trafię, widzowie. Trzeba będzie naprawdę... O! Nie, nie odblokowałem żadnego nowego skina.
Jeszcze dwa.
Dobra, muszę jeszcze raz zakręcić koniecznie. Ale spoko, damy radę. Super koło! Co my tu będzie mamy? Co my tu mamy?
Uuu.
I mamy w końcu pierwszego skina ukończono.
Nowy skinek.
O to właśnie chodzi. Teraz nam się zaliczają te duplikaty. czterdzieści?
Okej, czterdzieści na pięćdziesiąt.
Ej, cześć, nazywam się Jan, a na nazwisko mam duplikat.
<laughs> Mamy trzy odłamki nowego zakazanego skina Czarna Dziura.
A strasznie zakazany jest.
Ale on jest mega naprawdę trudny do zdobycia, ja już to widzę. I zresztą tych odłamków wpada tak mało, no patrzcie. Kręcę i trzy. Co ja zrobię z trzema odłamkami?
Tak, ale niby, niby do tego specjalnego jest pięćdziesiątka, tylko jakoś, kurde, no nie wiem, czy się dają trafić.
No. No, już ani razu nie widziałem pięćdziesiątki, jak tutaj była. O, ukończony świetnie, ale tego nie potrzebuję, więc sorry, ale nare. Kolejny, pomiń, kolejny, dobra. Sprawdźmy, co tym razem, co tym razem, czy tym razem nam się uda, czy tym razem będzie szczęście dziesięć!
Oj, oj, o, dziesiąt, ej, to jest dobry traf.
Dobrze, chociaż no, chociaż ten jeden mityczny.
Naprawdę blisko jest do tego skina, nie? dwadzieścia jeden tylko brakuje.
Dobrze jest. I mamy trzy. Ej, kto mnie to zaprasza? Do widzenia. Ja tutaj, słuchaj, otwieram skrzynię, otwieram kręcenie, losowanie, losu, losu.
Oj, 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 nie to.
Tego zioma, podziękujemy mu, dziękuję bardzo, do widzenia. Idziemy na kolejnego. Uwaga, co będzie następne? No dobra, tego też potrzebujemy, bo mamy ich całkiem mało.
Ej, a w ogóle co myślisz o tym skinie, który przed chwilą był?
Kolejne.
Bo moim zdaniem on jest, a moim zdaniem nie zasługuje na mityczne.
Jest mega fajne.
Nie wiem, no jakoś ja bym dał mu legendę.
Tak, na mityczne, nie? Wygląda potężniacko. I kolejne dziesięć kręceń poszło. Więc słuchajcie, zakręćmy kolejne dziesięć razy. I sprawdźmy.
Ej, gość to straci wszystkie tokeny.
Ej, ale serio, te tokeny są drogie. Jak dostajemy tylko po trzy odłamki, to my będziemy to otwierać wieczność. No ale dobra, patrzymy.
Tak, ale to wyzwanie, które grałeś przed chwilą, faktycznie trochę tych tokenów zwraca. Nie jakoś hardkorowo dużo, ale na kilka zakręceń na pewno.
A. Może właśnie dlatego dali to tak trudne do odblokowania. Mhm, no dobra. No tego zioma mamy, to dziękuję bardzo, idziemy dalej. Co my tu mamy? Dawaj pięćdziesiąt razy pięćdziesiąt ten coś specjalnego. Jakby to siadło, ja nie mogę. Jakby to siadło, to...
Tak, to, ale to w sumie i tak byłoby daleko, ale...
O! Yes!
Uuu, dyszka!
dziesięć to dużo, ale nadal nawet nie mamy połowy, a zakręciłem już ponad dwadzieścia razy. No i znowu trzy. Czemu tak mało? Daj więcej, daj więcej, daj więcej.
Daj dziewięć, daj więcej.
Trzy. Dobra. Grosz do grosza i się uzbiera co? Kokosza. <laughs> Yo! Pocztą!
Pięćdziesiątka była, no nie!
Prawie pięćdziesiąt! Nie! Nie!
Ej, ale szczerze, to jest taki skamik roku trochę.
Jakbym... Nie. No, giga scam. To było tak blisko, no. pięćdziesiąt.
Ale ten skin też ci się zbliża, to jest spoko.
No. Mamy już naprawdę całkiem sporo. Patrz, prawie połowę tego anti-dasha, prawie cały negaton. E, no dobra, ile możemy jeszcze razy zakręcić? Jeszcze spokojnie możemy zakręcić. To co? Kręcimy kolejne. Bo po prostu, no mnie to ciekawi. No musimy w końcu odblokować te skiny. Jest!
O, jest dobrze.
Trzy, jak będziemy teraz cały czas dostawać po trzy, trochę po pięć, trochę po dziesięć, to w końcu odblokujemy.
Tak, no uuu, oj, oj, prawie.
Aj, no blisko, blisko, blisko. No idzie, powoli, ale idzie.
No! No! Patrz to!
Ej, to jest fajne, to jest fajne. No, brakuje jedenaście tylko.
Jeszcze. jedenaście. Tak blisko, tak blisko. No nie, tego zioma już nie potrzebuję.
A nie tym razem, nie, nie, nie.
Ten ziomek możemy e, go e, pozdrowić i życzyć mu miłego dnia. O! Hello!
Nice.
Hello, my name is Giovanni Giorgio and welcome to my e, crew. Uh, that's very good. I mamy kolejne pięć. Uwaga, siedemdziesiąt dziewięć.
Ej, ale ty naprawdę te wszystkie skiny masz już mega blisko.
Tak, ale ty też tak długo to otwierałeś?
Oj, stary, długo.
Nie! pięćdziesiąt! pięćdziesiąt było prawie.
Yo! Ej, ale szczerze jestem ciekaw, czy w ogóle kiedykolwiek ktokolwiek trafił pięćdziesiąt.
Obok. Och, no nie wiem.
Serio.
Nie wiem, może stary ja trafię, <laughs> hahaha.
Ja nie byłbym taki pewny.
Może stary ja trafię. No nie, no nie, no nie. Brakuje mi jedno kręcenie tego Smash Gloves. Gloves. E, tego zioma. Dobrze, dobrze, trzy. Zawsze coś, zawsze coś, prawda? No nie, no patrz.
Anti-dash.
No tak mi mało brakuje. Ile dostałem? trzysta dziesięć?
Ej, masz na dziesięć zakręceń akurat.
<gasps> Idealnie na dziesięć zakręceń.
To ten negaton musi tam być.
Musi, musi. Dobrze, dobrze.
U
Dobrze. Pięć kolejne. No i lecimy dalej. Ile to jeszcze potrwa to kręcenie? Super!
O!
I czekaj. Nie, jeden.
Jeden!
Ja.
Je, nie, nie, ej, za mocne, za mocne, że ci brakuje jednego, za mocne.
<laughs> To już jest przesada, że tylko jeden został. Jest, jest, okej. Ja się cieszę, że tych legendarnych mi nie daje. Patrz, ten ziomal już jest prawie odblokowany. Bo legendarny jakbym miał...
Tak, ale ten negaton jakby, no, no, o, oj, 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 o, ej, nieźle, cały czas on się trafia.
O no. No. Trzy, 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 już mamy dziewięć dodatkowych. I uwaga, jest kolejne!
Ej, niemożliwe to jest, jeżeli ty nie dostaniesz negatona, a nie będziesz miał więcej już w tym momencie tokenów, to naprawdę to będzie nieuczciwe.
Ja. <laughs> O! I kolejne trzy!
Ej, no ile razy?
<laughs> Ej, jak serio on będzie szybciej, to nie da, nie wytrzymam, nie wytrzymam. O, do...
O, o nie!
Nie! Tak blisko było! Nie! Okej, co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Proszę, proszę, proszę. Nie no, co jest? Jak na złość teraz?
Ej, zła pasta się trafiła.
Mhm.
Naprawcie to!
Mhm. Co jest? Osiem! Patrz to! On...
Ej, dobra, dziesięć ci brakuje, a tu jeden.
<laughs> Dobra, wiesz co, ja muszę odblokować jakiegoś, błagam. Dobra, to nie jest chyba najlepszy pakiet, więc kupuję go. Ja nie mogę. Kupuję raz i kupuję drugi.
Ej, dobra, to jest na dwadzieścia coś zakręceń, dwadzieścia jeden.
Albo do... Tak, tak, dwadzieścia, dobra.
dwadzieścia dwa nawet, bo ma-, miałeś jeszcze dziesięć.
Lecę, lecę. I teraz już musi być jakiś nowy mityczny. Jest!
O!
Jest!
No i let's go.
Jest! Odblokowany. I już nadwyżka, dziękuję bardzo. Do widzenia, pomiń. Idziemy dalej. I teraz odblokuję też tego e, drugiego mitycznego. Patrz. No i mamy go.
O! N-, nie, jeszcze dwa, jeszcze dwa.
Nie. Ja nie mogę. Dwa tylko i będziemy go mieli.
I teraz będzie mi się trafiał ten.
Oj, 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 tak, tak, teraz tylko on będzie, no.
Jak na złość. Plus czterdzieści, no dobra, no spoko. Idziemy dalej w takim razie. No jak na złość teraz ten ziomal będzie nam wypadał, którego już mamy. Zawsze tak jest.
Ej, mogliby ci dać ten specjalny, bo naprawdę tam dużo jeszcze brakuje, więc no.
Mogliby. O!
O, no i tak może.
O! Mów, mów tak częściej, stary. sześćdziesiąt dwa.
Tak, stary. Jeszcze trzy i będziesz w połowie. Ten skin naprawdę jest trudny.
O nie.
Uuu.
Dobrze. Idealnie! No, nawet jeden na plus. Więc bardzo dobrze. Mamy to. Mamy dwa nowe mityczne skiny. Teraz został nam już tylko jeden.
No to teraz tylko ten specjalny, ale to już będzie trudne, no.
Będzie bardzo trudne. I nie wiem, widzowie, czy ja mam się poddawać, czy ja mam go zdobyć. I... Dobrze!
Piąteczka! Ale sześćdziesiąt siedem ze stu trzydziestu, kurczę, to jest strasznie dalej dużo.
Pięć. Stary, ty go masz odblokowanego?
Nie, no co ty?
Serio? A dobra, patrz, kolejne! siedemdziesiąt już. A ile masz punktów na nim? Około?
Stary, zaraz ci powiem, ale nie dużo. Zaraz ci już mówię.
Okej, bo ja tutaj no... Okej, siedemdziesiąt na sto trzydzieści to nie jest źle.
Ja mam czterdzieści jeden na nim.
Co? Dobra, to patrz to. Robię szybkie otwieranko. Dobra, i sprawdzamy.
No co ty gadasz i sprawdza.
A czekaj.
O ja, co za gość.
Jeszcze otworzę tutaj. Cyk. I uwaga, wychodzę. Dobra. Może dostałem pięćdziesiąt, może dostałem pięćdziesiąt. Czekaj, stary, jak dostałem pięćdziesiąt, to będzie śmiesznie. Nie, nie widzę go. Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Odblokowany jest?
Czekaj, gdzie on jest? Nie mam w ogóle...
Nie no, w dół, w dół, w dół, w dół. Nie, on będzie w mitycznych, on będzie w mitycznych.
Mityczne, dobra, czekaj.
I w dół, no.
Tu nie ma, tu nie ma. Jak on wyglądał? Ja już zapomniałem, jak on wygląda. Jest!
A, siedemdziesiąt na sto trzydzieści.
A. Nadal siedemdziesiąt, zakręciłem chyba z jakieś piętnaście razy, nie dostałem ani jednego coina z nim.
No właśnie, bo to jest taki skin.
Yeah! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.